Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie. Jest początek nowego miesiąca, a to oznacza, że ja Wam dzisiaj pokażę moją kosmetyczkę marca. Zapraszam. Tak, mam inne brwi, a to dlatego, że w końcu ogarnęłam te moje plemniczki. <laughs> Kojarzycie brwi plemniczki? Ja takie miałam. To znaczy, że tutaj było dużo, yy, <laughs> dużo się działo tutaj z przodu, a tutaj z, yy, im, że tak powiem, bliżej zewnętrznej, zewnętrznego kącika oka, tym było mniej tych brwi i w sumie, wiecie, budowa mi... Ja lubię budowę moich brwi i lubię to, że one są gęste i nawet mi te plemniczki bardzo nie przeszkadzały. Ale były dni, że wkurzały mnie troszkę i w sumie nie planowałam nic z nimi robić, ale dzisiaj byłam też yy, na liftingu rzęs, bo to też dzisiaj ogarnęłam i jak robiłam sobie lifting rzęs, to Martyna, fantastyczna dziewczyna, która ogarnia mi bikini, jeśli chodzi o wosk, która właśnie zrobiła mi po raz pierwszy w życiu lifting rzęs, Na, z którym nosiłam się od dłuższego czasu i kurczę, rzuciła tak, a coś robimy z brwiami? I ja stwierdziłam, tak, zróbmy to. I wiecie, tymi liniami, tą niteczką geometrycznie do tego podeszła i kurczę, bardzo mi się podobają. <laughs> Ale czy takie zostaną? Pewnie zostaną. Jakoś tak lżej się czuję. Nie ma ich tak dużo. No, jest troszeczkę inaczej w każdym razie. A jeśli ktoś nie zauważył, to, <laughs> to zmieniłam brwi. Dobra, kochani, kosmetyczka marca, bo w gruncie rzeczy o to przecież chodzi, po to, żeśmy się tutaj spotkali. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi z kosmetyczką miesiąca u mnie, to szybciutkie wprowadzenie. Ja mam tylko troszeczkę kosmetyków wyjętych do mojego biurka. Tutaj te szuflady są płytkie, niezbyt dużo się, niezbyt wiele się mieści. I w gruncie rzeczy specjalnie sobie takie biurko przy przeprowadzce kupiłam, bo chciałam wprowadzić taką rotację w moich kosmetykach. Jak mam je wszystkie, wiecie, jak mam dostęp bezpośredni do nich wszystkich, no to wtedy zauważyłam, że sięgam jednak po nowości, a to, co jest dobre, ale mam od dłuższego czasu, co jest stare, można powiedzieć, to to leży w tych pudłach i leży i nie korzystam z tego, więc stwierdziłam, że będę co miesiąc wyciągać z tych moich pudeł kosmetyki, na których się będę w danym miesiącu skupiać, po które będę sięgać, ale oczywiście też oprócz tych starowinek, które wyciągam, są też nowości i w tym miesiącu sporo jest nowości, zwłaszcza drogeryjnych. No dobra, po tym bardzo długim wstępie zaczynamy kosmetyczkę marca. I jak to u mnie zwykle bywa, są trzy szuflady. Ta pierwsza z lewej, tam oprócz, wiecie, zalotek, które teraz mi nie będą dzięki liftingowi potrzebne, oprócz zalotek, nie wiem, temperówek do kredek, nożyczek do brwi, są też duże opakowanie pudrów, jeśli takowe mam, a mam tu takie jedno, i cienie, kosmetyki do oczu. Cienie w gruncie rzeczy, no bo tusze i kosmetyki do, kosmetyki do brwi są w innej szufladzie.
Moi drodzy, cienie. Zacznijmy od cieni i zacznijmy od starowinki, od jednej starowinki, którą sobie wyjęłam w tym miesiącu i jest to Patrick Ta. Moja ukochana paleta. Jakbym miała wybrać jedną, jedyną ze wszystkich palet cieni, po które sięgam najchętniej, którą najbardziej lubię, to to jest, oj, to jest klapeczka na kremowe cienie, to jest Patrick Ta Major Dimensions. Dimensions czy Dimension? Dimension. Brązy, beże, tutaj są, oj, lusterko, uff, myślałam, że w cień. Tutaj są dwa piękne cienie, które są na przeźroczystych bazach. Jeden jest bardziej, wydaje się bardziej, bardziej. Wydaje się być pomarańczowy, on jest beżowy, ten jest chłodniejszy. Tutaj jest taki cień, nie widać tego, z delikatną drobinką, bardzo ładnie wygląda na powiece. Tu jest, macie ciemniejsze opcje, oczywiście e, różne tonacje i jasność też brązu. Mamy dwa cienie kremowe, które na mojej opadającej powiece pięknie się noszą, zastygają, są mocno napigmentowane, niewiele ich trzeba, jest duże lusterko, uwielbiam tą paletę i zatęskniłam za nią, więc ona w marcu wychodzi z pudeł i wskakuje do kosmetyczki miesiąca i mam trzy nowości. Mignęłam w jednym z lutowych filmików, bo pamiętam, że właśnie wtedy kurier z nią przyszedł podczas nagrywania. To jest nowość od kogo? Od Pat McGrath. Mthrshp Eyeshadow Palette. Jaka tu jest opcja? I... Mój mąż z kimś rozmawia. <laughs> Ma kola chyba teraz. Czekajcie, nie no. Przymknę mu drzwi, bo za bardzo go słyszę. O, siedzi w słuchawkach, wiecie, jak ma kole na Skype'ie w pracy, a pracuje z domu i nie słyszy tego, że jest głośno. O czym żeśmy mówili? O palecie od Pat McGrath. Ona z okazji walentynek wypuściła całą kolekcję. Tam były trzy opcje kolorystyczne palet. Jedna była całkowicie matowa, jedna była ciepła, w ciepłych tonacjach i jedna była w takich różach delikatnych, przygaszonych i to jest opcja Iconic Infatuation. I słuchajcie, tu jest jeszcze folika na lusterko. Uwaga, A S M R. Tak nisko tutaj trzymałam, bo mam mikrofon przypięty do bluzki. Ja lubię formułę cienia Pat McGrath, zwłaszcza błyskotek. Ona jest jeszcze nietknięta palcem, nietknięta mm, czym? Pędzlem też. Więc w marcu będę się nią bawić. Przyznaję, że mam duże oczekiwania, wysokie oczekiwania co do tej palety. Jak mnie rozczaruje, to się bardzo zdenerwuję. I mam dwie paletki do twarzy e, drogeryjne. Jedna to jest Catrice Sun Glow Eye and Cheek Palette i wiem, że są dwie opcje kolorystyczne. Ja mam, czekajcie, ja mam tą brzoskwiniową. Czy ona ma jakąś nazwę? Honest Peach Please chyba. Tak mi się wydaje. Jest jeszcze w chłodnych różach opcja na Notino. Widziałam te paletki. No i macie cztery cienie do oczu, macie bronzer, macie róż, jest lustereczko. To będzie, to już było raz noszone, ale nic nie mówię. Będzie testowane. I tutaj mamy też paletkę od Essence Hugs and Teddies. I znowu, o, to jest też opcja kolorystyczna, chociaż przyznaję, że jak ja kupowałam ją na Notino, to była tylko jedna opcja. Tu jest jeszcze, słuchajcie, ten plastik zabezpieczający.
I on się teraz będzie mienił Wam tutaj w kamerze przed światłami, w tych światłach, więc muszę go zdjąć, ale kurczę, to się nie chce. O, uwaga, mamy to. Dobrze, tutaj jeszcze nie swatchowałam sobie tej paletki. Zaczęłam mówić, że jak kupowałam ją na Notino, to była tylko ta jedna opcja kolorystyczna, ale na Notino sytuacja potrafi być, potrafi być dynamiczna. Oni dokładają tych opcji czasem i to jest zero jeden Warm Hugs Make Your Face Glow. Jest róż, rozświetlacz i sześć cieni do powiek, więc no zobaczymy. Więc jeśli chodzi o cienie, no to mamy trzy nowości, jedną starowinkę i po to będę sięgać w marcu. No chyba że jeszcze coś nowego tutaj skoczy, ale nie planuję, przyznaję. E, tak jak powiedziałam, w tej szufladzie z cieniami czasem e, wrzucam też pudry, które mają dosyć wysokie opakowania i w pozostałych szufladach, gdzie mam wypełnienia gumowe, one po prostu się nie mieszczą, a szuflady są dosyć płytkie. Słuchajcie, e, był taki chat make-up chyba w lutym, gdzie mówiłam o zapowiedziach i mówiłam, że czaję się na korektor od Revolution i ja go zaraz tutaj pokażę, bo rzeczywiście tak się czaiłam, że w końcu po niego sięgnęłam, ale przy okazji jak składałam zamówienie, a składałam, produkty kupowałam na stronie Revolution Beauty, to kupiłam też taki puder. Ja lubię puder, uwielbiam ten Hydra Matte, który sobie swoją drogą wyjęłam w marcu do kosmetyczki miesiąca. Zaraz Wam go pokażę i mam dzisiaj nim utrwaloną strefę T. Ja lubię puder od Revolution i ten, no też mam nadzieję, że mi się sprawdzi. Jak on się nazywa? To jest ta seria, seria, <laughs> seria I R L chyba. Na opakowaniu było. Um, na opakowaniu tekturowym jest dwa w jednym Loose and Pressed Powder. Ja mam opcję transparentną, czyli bez kolorku. I teraz tak, tu macie sypki puder na dole i macie plastikowe sito sztywne, a tutaj na górze jest puder prasowany. Jeszcze z niego nie korzystałam, jest lustereczko. Nie wiem. Tak jak oczekuję wiele po tej palecie od Pat McGrath, tak przyznaję, że jeśli chodzi o ten puder, to też oczekuję konkretnego performance od niego. Dobrze, jeśli chodzi o tą szufladę z cieniami i z wysokimi opakowaniami pudru, od pudrów, to tyle. Przechodzimy do podkładów, do korektorów i tak dalej, i tak dalej. I jeśli chodzi o podkład, który sobie wyciągnęłam na marzec i który mam dzisiaj na sobie, to jest y, prawdziwa starowinka Wet n Wild Photo Focus. To jest ta opcja rozświetlająca, rozjaśniająca, miałam powiedzieć, to jest bez sensu, rozświetlająca Dewy Foundation i ja tutaj Wam pokazuję dwa, dwie sztuki, bo ja je zawsze mieszam. To jest opcja Soft Beige i Nude Ivory i dzisiaj też ją wymieszałam. Przyznaję, że tego jaśniejszego odcienia mam zdecydowaną większość i tylko troszeczkę przyciemniłam sobie go tym Soft Beige. No tu jest to beznadziejne wiosło, ta łopatka i on ma taki nieładny zapach.
Pachnie jak farba, śmierdzi jak farba, natomiast jest długotrwały, naprawdę porządnie kryjący. No nie jest to pełne krycie, ale jest bardzo porządne krycie. Moja cera mieszana go kocha. Jest naturalne wykończenie, powiedziałabym. On jest taki dewy, ale taki lekko lśniący, niezbyt intensywnie, nie jest taki mokry blask, więc słońce wyszło. Uff, ciekawe, ile to potrwa, ale wracając do podkładu, jeśli chodzi o taką mocniej kryjącą opcję, no to sobie wyjęłam ten właśnie podkład od Wet n Wild, lżej kryjąca, nie wiem, co mi się dzisiaj z tym językiem zrobiło, lżej kryjąca opcja to jest też drogeria Essence um, Hydro Hero. To jest ten ich krem koloryzujący twenty-four Hour Hydrating Tinted Cream. Tutaj osiemdziesiąt osiem procent, czytam z opakowania, składników jest pochodzenia naturalnego, jest S P F piętnaście, ja mam go w odcieniu zero pięć Natural Ivory. Jak tak sprawdzałam na dłoni, to ten odcień powinien być teraz dla mnie ok. To jest y, krem koloryzujący, który jest lekko kryjący, ale jest długotrwały, daje takie lekko lśniące, naturalne wykończenie. Dawno go na sobie nie nosiłam, więc wyciągnęłam sobie tą opcję i kurczę, nowość mam, znowu drogeryjną. Marzec będzie drogeryjny, zwłaszcza jeśli chodzi o konturowanie twarzy, ale do tego przejdziemy zaraz. Mam opcję drogeryjną, jeśli chodzi o podkład, nowość, którą chcę przetestować, jeszcze z niego nie korzystałam. To jest Catrice. To jest Nude Drop Tinted Serum Foundation, witamina E jest tutaj, jest kwas hialuronowy. Ja mam go w odcieniu zero dziesięć N, kupiłam go na Notino i jest pipeta i jest wąskie gardło, że tak powiem, wąska szyjka i znowu będzie bałagan. Bardzo lubię ten podkłado serum od L'Oreal, który miałam wyciągnięty w zeszłym miesiącu. I jak zobaczyłam ten kosmetyk na Notino, to stwierdziłam, że kurczę, brzmi kusząco. Zobaczymy, jak to się będzie nosiło. Korektory. Dwie starowinki, które wyjęłam. Coś, co mam dzisiaj na sobie, to jest Radiant Creamy Concealer od NARS, mój ukochany, mój ulubiony, mam go w odcieniu Vanilla. To jest ta mocno kryjąca opcja, a opcja, która troszkę lżej kryje, która ma bardziej naturalne wykończenie. Znaczy, ten Radiant Creamy Concealer, on ma w nazwie Radiant, ale on jest taki naturalny, to nie jest korektor rozświetlający. Ten od Charlotte Tilbury to jest Beautiful Skin Radiant Concealer, on, on lśni intensywniej, ale kryje mm, gorzej, chcę się powiedzieć, od tego od NARS. Ja mam go w odcieniu jakimś takim bardzo jasnym, trzy i pół F E. No i właśnie dlatego, że jest jasny i że on mi się sprawdza, to nie jest zły korektor. Nie zmiótł mnie, wiecie, z nóg, jak wyszedł. Jest w porządku. Chcę go troszeczkę ponosić. I nowość, którą będę testować, o której już wspomniałam, to jest ten korektor od Revolution. To jest I R L Filter Finish Soft Matte Concealer. Ma być mocne krycie i ma być bardzo długotrwała formuła.
Ale ma być miękki, sama nazwa głosi, tu są, tu on jest bez olejów, jest długotrwały, ma oddychać, to znaczy pozwolić skórze oddychać, tak to rozumiem. I ja go mam w bardzo jasnym odcieniu C jeden. Mi zawsze zależy na tym, żeby moje korektory i moje podkłady były o podtonach neutralnych. To jest najważniejsze. Mogą być troszkę za jasne, troszkę za ciemne, ale ważne, żeby nie były ani za różowe, ani za żółte. No i z tych opcji neutralnych pamiętam właśnie C jeden, albo, a później chyba było C sześć, ale wydawało się bardzo, mm, bardzo ciemne i albo nie było już między C jeden i C sześć nic neutralnego, albo przeoczyłam. Zamówiłam C jeden, jest bardzo jasny, ale wiecie co, przy okazji przysłali mi do zakupu, dołączyli próbki tego korektora i mam tutaj, C, a tutaj są w ogóle jakieś bardzo ciemne, ale najwyżej sobie domieszam. <laughs> No w każdym razie, nawet jak jest za jasny, to to ogram, to chciałam powiedzieć. No i zobaczymy, czy po prostu nie będzie za sucho, bo u mnie to jest problem największy. Nawet jeśli są korektory rozświetlające, nawilżające, a ten taki nie jest. Ten ma być, wiecie, o matowym wykończeniu i bardzo długotrwały. No to nawet te nawilżające potrafią bardzo nieładnie, sucho u mnie wyglądać pod okiem po kilku godzinach. Maty, no mam matowy korektor od NARS Soft Matte Complete Concealer w słoiczku kremowy i on jest bombowy, mocno kryjący, matujący, ale właśnie nie wysuszający. Zobaczymy, jak to mi się sprawdzi. Oczywiście dam Wam znać. Jeśli chodzi o brwi, no u mnie jest standard, prawda? Mam cały czas ten Bia-, Dior, Dior, Dior Show Brow, Onset Brow Mascara, którą mam dzisiaj, to moje brwi pociągnięte, ale słuchajcie, kupiłam sobie też Maybelline Tatoo Brow Styling Gel. Ja mam go w odcieniu, no i oczywiście nie ma tutaj napisane, ale zajrzę do mojego zamówienia i jak nie będzie na ekranie przy nazwie, to będzie w opisie poniżej, po prostu. Znaczy prędzej się zmieści na ekranie niż w opisie poniżej, gdzie jest miejsce ograniczone. Dam Wam znać, jaki mam odcień. No nie mam go dzisiaj na sobie, nosiłam go ze dwa razy i powiem Wam, że tak różnie z nim bywa. No i ja poluję, wiecie, na taką fajną maskarę właśnie delikatnie mm, napigmentowaną, ale utrzymującą w miarę te moje brwi w miejscu. I szukam opcji drogeryjnej, no bo ten kosmetyk od Dior, który uwielbiam absolutnie, nie jest najtańszy. Nie wiem, czy to będzie to. Czy to mi zastąpi mój Dior Show, ale no zobaczymy. A, nie pokazałam Wam pudrów. No wiadomo, że do utrwalenia korektora One and Only y, Pat McGrath, puder pod oczy. I jeśli chodzi o utrwalanie y, podkładu, no to widzieliście nowość od Revolution i starowinka od Revolution Pro to jest ten Hydra Matte, puder matujący, utrwalający i znikający. Nie ma go po prostu na twarzy. Wprasowuję go gąbką czy puszkiem, czy nawet pędzlem, jak sobie wiecie, twarz opruszę.
To on wsiąka w podkład, utwardza go i znika. Nie ma pudrowości, uwielbiam go. I coś o bardziej naturalnym wykończeniu, kiedy nie będę chciała matu. Eveline Wonder Match to jest ten puder z pyłem ametystowym. On jest przefantastyczny. O naturalnym wykończeniu, świetnie utrwala też podkład. Lubię to y, opakowanie bardzo, bo jest zabezpieczone miękkie sitko, mię-, miękka siateczka, ja ją bardzo lubię. Nie wszyscy są fanami tego rozwiązania, ja bardzo sobie cenię te miękkie siateczki. I jeszcze jak jest to zabezpieczone, to już jest w ogóle czad. Puder sam w sobie też jest świetny, więc tak, to na marzec. Aha, i jeszcze w szufladzie, gdzie pokazałam Wam, że mam ten duży puder nowy od Revolution, gdzie są palety cieni. Mówiłam, że tam też różne inne rzeczy są wciskane. Mam taki roller od Revlon, to nie jest nowość, kupiłam go chyba na Allegro, albo Amazonie, albo Look Fantastic, no nie wiem. To jest roller do matowienia sobie makijażu. Cery też, tutaj jest węgiel, nie, kamień, kamień węgielny, kamień wulkaniczny tu jest, podobno, i on pięknie, a nie wiem, to będzie widać, matowi cerę. Wiecie, no teraz będę musiała umyć. Pięknie się domywa żelem do twarzy czy zwykłym mydłem, potem trzeba go wysuszyć, tutaj włożyć z powrotem. Świetna, że na przykład do torebki, zamiast, wiecie, bawienie się w te bibułki, już bibułek nie y, kupuję, nie korzystam z nich, mam ten kamień wulkaniczny od Revlon, chyba od Revlon, tak mi się wydaje, Revlon. Mm, I on załatwia sprawę, ale słuchajcie, jak kupowałam te kosmetyki od Revolution, to zauważyłam, że oni też mają coś takiego. Tu też jest ten kamyczek. No trochę mniej, gorzej się roluje niż ten od Revlon, ale jeszcze z niego nie korzystałam. No zobaczymy. To chyba ściągnięte zostało od Koreańczyków. Tak mi się wydaje, że w Korei pojawiły się, czy w Japonii, no na wschodzie pojawiły się te kamienie wulkaniczne właśnie do zbierania sebum. No i marki w to poszły. No i mam teraz ten od Revlon, kupiłam sobie też ten od Revolution, mam, mam nadzieję, że będzie równie dobry. Przechodzimy do konturowania, bo tu się dzieje. <laughs> Tu jest sporo, aż sobie tutaj mikrofon przełożę. Tu jest sporo, sporo nowości, ale zaczniemy od starowinek. Od bronzera, który mam dzisiaj na sobie, to jest ten Chanel Le Beige, to jest ta nowa edycja, bo wiem, że są dwie. Mam tą nowszą, to jest Healthy Glow Bronzing Cream, to jest kremowy bronzer. Jego jest tutaj dużo i on jest w jasnym odcieniu i z racji tego właśnie, że jest dosyć jasny, to wyjmuję go z reguły w tych okresach, w, tych, w tym okresie, w tych miesiącach, kiedy nie jestem jeszcze muśnięta słońcem. Fenomenalny jest. Fenomenalny. Jakością y, może się rzeczywiście pochwalić. No i jeśli chodzi o pudrową opcję, jeśli chodzi o bronzer, starowina prawdziwa. Physicians Formula Butter Bronzer, ja mam go w odcieniu Light Bronze. On przepięknie, pach-, przepięknie pachnie tropikami.
Tutaj jest taka satynowa opcja, nie ma drobiny, ale on fajnie lśni w słońcu, fajny odcień. Tak, jeśli chodzi o starowinki brązerowe, to tyle, no ale mam jeszcze nowości. Mam na przykład bronzer w kremie od Catrice Baby Got Bronze, taką, takiego maluszka i ja mam go w odcieniu, pamiętam jakimś, dziesięć, Cinnamon Spice. Jeszcze nie był, wiecie, swatchowany. Uuu, uuu, taki treściwy. Troszkę pachnie, tak dziwnie, żelkowo. Okej, okej. Okay. I jeszcze mam, moi drodzy, jeśli chodzi o bronzer, właściwie, właściwie mam paletkę, gdzie jest bronzer i rozświetlacz też od Catrice. I słuchajcie, mm, znowu jest folijka niezdjęta. Przypomina Wam to coś? To jest... Złamałam sobie paznokcia. <laughs> I jeszcze mi lakier. No, no, nieważne. Nie o tym. To jest y, Catrice Holiday Skin Bronze and Glow Palette z Notino. zero dziesięć Out of Office. Nie swatchowałam, nie korzystałam. Uuu, jakie mięciutkie. Rozświetlacz jest delikatny. Tutaj są swatche. Rozświetlacz, bronzer. Okej, okej. Czekajcie, muszę ten kremowy chociaż zetrzeć. Więc mamy, jeśli chodzi o bronzery, to właśnie dwie starowinki. Jedna kremowa nowość od, od Catrice i duecik od Catrice. Jestem go bardzo ciekawa. Idźmy dalej w rozświetlacze, bo mieliśmy paletę bronzer, rozświetlacz. Essence Gimme Glow Luminous Highlighter. Tak się to prezentuje. W odcieniu dziesięć Glowy Champagne. Jeszcze, co jeszcze? Mam wrażenie, że jest jeszcze bardziej delikatny niż to, co przed chwilą swatchowałam. Tutaj. No zobaczymy. Wiecie, no Essence potrafi czasem w rozświetlacze, więc tutaj niczego mu nie umniejszam. I jedna płynna opcja, Catrice znowu All Over Glow Tint. Jak wpadłam tam na to Notino i zobaczyłam, ile jest nowości drogeryjnych. U, tutaj będzie. No jest tak fajnie. Oczywiście kremowo nałożyłam sporo, więc teraz w porównaniu do tych pudrowych rozświetlaczy może się wydawać, że tamte w ogóle nic nie dają. Ładnie, ładnie, potrzebuję chusteczki. I starowinkę mam, jeśli chodzi o rozświetlacz. To, co mam dzisiaj na sobie, to jest rozświetlacz w kremie od Natashy Denony Face Glow Cream Shimmer w odcieniu Light po prostu. Bardzo delikatnie nałożyłam, tak po prostu tylko sobie przyklepałam troszeczkę, bo chciałam troszeczkę nabłyszczyć yy, kości jarzmowe, ale żeby nie przesadzić. Kurczę, mam puder w oczach. A właściwie nie w oczach, a na soczewkach. <laughs> Jak mam odrobinę pudru albo cienia na powiekach i nie wytuszuję rzęs, no to mam wrażenie, że jak ten puder troszeczkę opada, to właśnie te rzęsy, które nie są wytuszowane, niezbyt dobrze go wyłapują.
I potem mam puder w oczach. Na soczewkach. Dobra, róże, moi drodzy. Starowinka Luminoso od Milani. Zatęskniłam, poza tym mam sporo nowości, jeśli chodzi o kategorię róż, ale potrzebowałam czegoś, co jest bezpieczne i takie, wiecie, pasujące właściwie do wszystkiego. Naj, najwspanialszy róż. Jeden z najwspanialszych na świecie, Luminoso od Milani. Jeśli chodzi o nowości, tak, wiem, że Władek wypuścił swoją kolekcję różów we współpracy z Tune Cosmetics. Idą do mnie dwa odcienie, więc to też będzie testowane w marcu, a to, co już u mnie jest w szufladzie, to nowość kremowa od Max Factor. Miracle Pure seria, ich podkład, kompletna katastrofa u mnie. Zobaczymy, jak będzie z różem. To jest, wiecie co, muszę zetrzeć, zetrzeć te rozświetlacze i bronzery. To jest um, Infused Cream Blush z kwasem hialuronowym znowu. Ja mam go w odcieniu zero trzy Vintage Peony. Ja widziałam, że tam były trzy opcje kolorystyczne. Tak mi się wydaje, czy cztery nawet do wyboru. Tak sobie wzięłam coś, czego raczej w kolekcji nie mam. O, dosyć gęsty. To jest Vintage Peony numer trzy. Zobaczymy, czy to nie rozpuszcza podkładu, jak to się aplikuje, jak to się nosi. Znowu y, maluszek bronzer od Catrice. Mam też taki róż bronzer od Catrice. To jest Baby Got Blush. Nie od Catrice. To jest Essence. To też jest Essence. Przepraszam. Już mi się myli. Mam mnóstwo nowości od Catrice i od Essence. Essence to są maluszki od Essence i jeśli chodzi o róż Baby Got Blush w odcieniu dziesięć Tickle Me Pink. I tu jest tak, wiecie, słodko. O, tak bardzo słodko. Ale czasem taki kolor też jest potrzebny. Więc tak, jeśli chodzi o Essence kremowy róż, to to mam dwa kremowe róże od Catrice. Jeden jest w opakowaniu. To jest Cream to Powder Blush. U, w odcieniu zero dwa Treat Yourself. I on wygląda, jeszcze nie, nie mogę się do niego dobrać. Włożyłam palucha. Mm. Włożyłam palucha. Uuu, jest taki śliski i tłusty, wiecie? I taki odcień. Cream to powder. No zobaczymy, jak zastygnie. O nie, cały paznokieć jest w różu. Ja to potrafię. No dobra, i jeszcze jeden powiedziałam i to jest coś, co mam dzisiaj na sobie po raz pierwszy nałożyłam. To jest Catrice Cheek Flirt Face Stick w odcieniu zero dziesięć R and Peach. To jest gęsto, bardziej gęsto niż ta Cream to Powder formuła.
To jest coś, coś, co mam dzisiaj na sobie. Przede wszystkim zobaczymy, jak to się nosi, bo aplikować się dzisiaj aplikowało bardzo ładnie. I nie wydaje mi się, żeby rozpuściło dzisiejszy makijaż poniżej. No ale tak, to są różowe, no, różowe nowości. Tak jak powiedziałam, idą do mnie jeszcze dwa odcienie róży, różu od Władka. I, a, i jeszcze, kochani, y, jeśli chodzi o usta, nowych pomadek nie mam, ale mam dwie konturówki. W ostatnich ulubieńcach, w ulubieńcach lutego pokazywałam Wam konturówkę od N A M, taką pomarańczową właściwie, i mówiłam, że kurczę, szkoda, że nie ma innych odcieni. Nie ma odcieni innych w, w tej kolekcji Kissing Me Softly Liner, bo w takiej białej kolekcji wyszły tylko dwa odcienie. Czerwieni, jedna, czerwo-, jedna czerwona, jedna ciepła, druga chłodna i ja mam obie te konturówki, one są fenomenalne i słowo daję, że jeśli chodzi o pigmentację, trwałość i kremowość podczas obrysowywania ust, to są jak te konturówki od Pat McGrath. Tylko że one są automatyczne i już widzę po tej pierwszej, tej chłodnej czerwieni, po którą sięgnęłam no dawno temu, to ona już jest taka, już nie jest tak kremowa. No a konturówki od Pat, z racji tego, że są temperowane, to jednak będą trwalsze. Ale poszłam sobie do szafy N A M i zobaczyłam, że oni mają konturówki, inna kolekcja Iconic Matte Pencil. Też one są chyba w... Tak, też są, tak? Automatyczne, tak. Też jest ten niby temperówka do, wiecie, do naostrzenia tej końcóweczki, żeby była precyzyjna. I wzięłam sobie dwa odcienie, cztery Soft Nude i pięć Dream Nude. Uuu, uuu, jest pigment i jest kremowo. Kupiłam je wczoraj, więc... I tu też. Czyli tak, czwóreczka, piąteczka, czwóreczka, piąteczka. Mówiłam, kiedy mówiłam o tych konturówkach właśnie w ulubieńcach, że szkoda, że nie ma innych odcieni, bo nudziak by mi się przydał. No i kurczę, zobaczymy, czy te będą równie dobrze, bo może być tak, że wiecie, oni tą formułę właśnie Iconic Matte wcisnęli do tego Kissing Me Softly, zmienili tylko opakowanie, zrobili czerwienie i to jest tak naprawdę to samo. No ale to się okaże, czy są równie trwałe przede wszystkim, bo są kremowe i są mocno napigmentowane. To przed chwilą żeśmy sprawdzili. Dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że jeśli chodzi o kosmetyczkę marca, to to wszystko. No i tak, moi drodzy, tak się to prezentuje. Ja Was zapraszam do siebie w niedzielę i będzie, moi drodzy, denko, ale nie będzie denko o kremach do rąk czy balsamach do ciała, ale będzie denko kolorówkowe. Co prawda nie skończyłam żadnej palety, ale jest troszeczkę rzeczy, które udało mi się wykończyć, makijażowych rzeczy. I to Wam pokażę, powiem Wam, czy było warto, czy sięgnę po kolejne opakowania, czy nie. Zapraszam Was na denko w niedzielę. Do zobaczenia. Na razie. Pa!